Witajcie kochani na moim kanale. Chciałam Wam dzisiaj pokazać moje sadzonki, jak się prezentują na dwudziestego drugiego lutego. Tutaj jest czosnek, który sobie wysadziłam w multipaletę. I powiem, że jestem zachwycona, bo jak tylko przykryłam go folią, on na drugi dzień zaczął kiełkować. Momentalnie. Tutaj mam jeszcze wysadzone marchewki na próbę, buraka ćwikłowego, takiego podłużnego, drugi rodzaj marchewki, no i burak liściowy. I będę później sadziła tak zwany siew gniazdowy, tak jak proponował pan Jacek u siebie na kanale, naturalnie o ogrodach. Tutaj dalej wysiana jest sałata, ponownie, bo tamta mi się wyciągnęła. Jeszcze raz wysiałam seler, no i cebulę, cebulę toruniankę, zobaczymy jak wyjdzie. Tutaj patent z moim groszkiem. Też chciałabym mieć go troszkę szybciej, też przykryłam folią, szybko wykiełkował. Kiełki groszku jak złoto. Tutaj w jednej paletce się rozwinęła pleśń. Ja to usunęłam. Nie zasypywałam cynamonem, po prostu usunęłam całą komorę. No i ostatnie. Szalotka wysiana ponownie. Por również. Tutaj moje brokułki, które były takie wyciągnięte, a teraz po prostu jestem zachwycona tymi sadzonkami. Tutaj mamy kapusty. Ja już nie pamiętam, jakie to są kapusty. Aha, tutaj mam pekińską. No wygląda jak wygląda. Ja to wszystko wynoszę już do inspektu. On będzie zabezpieczony, będzie yy, podgrzewany jak trzeba, albo będę po prostu przynosiła na noc do domu. Kalafiorki całkiem ładnie się trzymają, no i naciowa pietruszka. Mam nadzieję, że yy, odnajdzie się w chłodzie. Tam przykryty jest bób. Na razie jeszcze nie kiełkował, ale jest y, bardzo duża y, wilgotność ziemi i tam chyba jeden, o tak, jeden widać, jeden się pokazał. Też do inspektu. Pójdzie szybciutko. No, a tutaj, kochani, moje aksamitki, które jeszcze czekają na przesadzenie do multipalety, ale o tym chcę nagrać osobny filmik, jakie to złoto <laughs> te aksamitki i że trzeba je mieć w ogrodzie. Tu wyciągnięte kosmosy, werbena. No werbena to jest po prostu... Ja jestem, ja jestem taka zachwycona <laughs> tymi małymi listeczkami, jak nie wiem, no trochę trzeba poczekać. No i ta gipsóweczka, Boże. Gipsóweczka, już nie mogę się doczekać, kiedy będę to wszystko przesadzać. Tutaj mam trawy. To jest ta mieszanka tych traw ozdobnych, ale one wyglądają, słuchajcie, jak, no jak perz i jak żyto wielkanocne do doniczek. Także nie wiem, czy to tak ma wyglądać, czy po prostu ktoś mnie oszukał. Tu moje wyciągnięte groszki pachnące. Niektórym obcięłam czubeczki, żeby nie szły znowu do góry. No ale zobaczymy, jak to będzie wyglądać. No i tutaj yy, szałwia czy lobelia. Resztka moich selerów, które też czekają na pikowanie. Tylko muszą troszeczkę podrosnąć. No i bazylka, kolendra. Kolendra jest mega piękna i po prostu jestem zachwycona, bo, yy, bo ja ją wysiewam, dlatego że ona jest mega droga w sklepie, więc wolę mieć własną. Tutaj mamy czerwoną bazylię, ale też widzę, że pleśń wyszła. Także tutaj będę musiała użyć cynamonu. No i tu mam jeszcze jakąś mieszankę bazylii, a tam w kąciku wychodzi maleńki majeranek. Moje biedronkowe papryczki. Tak jak mówiłam już wielokrotnie, ja myślę, że to jest odmiana do masowej uprawy. Także ich żadne licho nie weźmie, <laughs> bo to są tak odporne sadzonki, jak nie wiem. A tutaj moje własne papryczki. Nie wiem, jakie to są. Tutaj mam ostrą, chyba ontarę. No, a tutaj są siewki bakłażana. Tylko ja przedobrzyłam ostatnio, bo miałam resztkę humusu. No i tak wlałam temu bakłażanowi ten humus i teraz widzę, że mają za mokro. Ja dzisiaj już usunęłam z podstawek wodę, postawiłam go troszkę niżej.
przy kaloryferze, żeby troszeczkę ta woda odparowała. No i już jest lepiej, no ale wiadomo, będę go jeszcze obserwować, bo on nie lubi takiej y, mokrej ziemi. Dzisiaj to właśnie gdzieś wyczytałam, także będę go pilnować. A tu moje małe selereczki przepikowane. Całkiem fajnie zniosły to przepikowanie i widzę, że się podniosły. No i pomidorki malutkie. Moja próba. Zobaczymy, jak będą rosły później. Strasznie jestem zadowolona, że większość sadzonek przetrwała to moje pikowanie. Także zobaczymy, jak będą rosły dalej. I to na tyle.